Siema widzu, pod tym odcinkiem musisz zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Bo jeżeli tego nie zrobisz, już nie będziemy nigdy wyrywać dupeczek. Ogólnie ten odcinek jest bez montażu. Chciałem sprawdzić, czy i tak będziecie moje odcinki oglądać, jak nie będą miały montażu, ponieważ ja was lubię. Nie powiem, że was kocham, bo niektórzy mają po 9 lat. I myślę, że moje materiały również będziecie lubić z małą ilością montażu. Subskrybuj, lajkuj, oglądaj do końca. Dzisiaj wyrywaliśmy kobiety. To tyle. Halo, jesteśmy na Arrivy Roleplay. Patrzcie, co dostałem. To. Aha, ładuje mi się czy co? O! Tu jakaś strzelanina. Gdzie? Ale dostałem jakąś klamę, kluczyki, jakieś inne tutaj duperele. Halo, halo.
O.
Tutaj napają się, proszę pana.
Gdzie?
No, za panem, za mną w sensie. Tam się strzelali, tam za... Nie wiem jak to pokazać, tam. Tam jest taka przerwa, taka dziura tam jest. Dziękuję, dziękuję, do widzenia.
Widział pan jaką bombę?
Jaką bombę?
No bombę.
Atomową?
No.
No jak się zesrałem wczoraj w kiblu, a tak to nie.
A, no dobra.
No, to do widzenia. <laughs> A pan co, k***a?
Panie, nie
Pan co, jedna skara.
Podłóż im bombę pod Mercedesa.
Czekaj, stój, podkładam ci bombę.
<laughs> Co to było? Ale dziwaki tu grają. Jebło coś, to te bomby chyba. Łapy, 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 łapy! Łapy! Podnosisz ręce, stary, łapy. Łapy. Legalnie go poddałem, legalnie nie zabiłem. Strefa AFK. Aha. Ukradli mi to z Haze Roleplay w takim razie. Nie no, widzowie, tak naprawdę nie ukradli, ale pozwoliłem im ukraść mój projekt intelektualny, ponieważ to jako pierwsze pokazałem na Haze'ie. Łapy, łapy, łapy. Wysiadka na niego, nie ma go. Teren czysty. Boże, jak ja biegnie bo jak ja dziwnie biegam. Jestem ćpun. No i dobra, idziesz na rządowy, na rządowy idziemy. Ćpuny. Czas quitować. Wait roleplay. Panowie, bojówka w mieście zakazana.
Jaka bojowa, co ty człowieku?
Pan jeździ takim autem i co, pan szerzy patologię na wyspie, nie?
No. Nie, co ty tam czekasz, ale w porządku.
No, robimy tak, robimy tak.
Jebane dziwaki. Prawie się zżygałem. Oho.
Ty śmieć, ten Lexus ma żółte światła jakieś.
<laughs>
A co, a masz loda, czy mam się być zakładnikiem?
Czemu ja zrozumiałem, czy masz loda? Ten Asiula. O, Asiula to jakaś kobieta. Idziemy do Asiuli. Tu jest jakiś mechanik, ty. No hej, mała. No witam. No, wiem, że cię onieśmielam, ale możesz się odezwać. Te, właśnie też tak myślę, no.
Co tam?
A, dobra, sorry, jak coś nie wiem, mnie za chorego psychicznie, dobra?
A co się stało?
Nie, wyobrażałem sobie, że do mnie mówisz. Po prostu twoja uroda mnie tak zniewoliła.
A to się leczy chyba, wiesz?
Mówię, żebyś tego nie zauważyła, jak coś to nie pamiętasz, nie było tego, nie?
A masz jedzenie, bo się wyjebie zaraz.
No co będę z tego miał? No mam.
A możesz mi podzielić się ze mną jedzeniem, proszę?
Za przytulaska.
Dobra, tylko mi daj jedzenie, proszę, się obiecuję.
No dobra, zaufam ci. Wpierdalaj tych burek, bo gruba będziesz. Potem na siłownię najwyżej pójdziesz, nie?
Co?
Potem na siłownię najwyżej pójdziesz, nie? Proszę.
O, ale słodko mnie trzymasz.
Teraz się zabieram.
Gdzie jedziemy?
Nie no, nigdzie.
Aha, nie, no już.
Poczekaj, bo ja robię, zajmuję się mechanikiem, wiesz? Pogadamy, dobrze?
A jesteś wolna? Jesteś wolna?
Nie, nie jestem.
Ale masz chłopaka? A jakiego?
Mam. A co to za pytanie? Fajnego.
Muszę go No jak nie?
Nie.
Nie może być konkurencji, tak?
Normalnie. Jak to nie może być?
No proste, nie? Po co masz być takim łachmytą, jak możesz być ze mną?
A ty nie jesteś uchmytą? Znaczy, to był żart.
Jebałbym ci, ale tu nie mogę, nie?
<laughs> Ej, no, chyba koniec gadki aktualnie, nie?
Czemu? No myślałem, że lubisz takie rzeczy.
A nie, to nie lubię właśnie.
Ale nie, to sorry, nie, to musimy się poznać.
No cześć, cześć. Carmen jestem.
Karmel?
Carmen, no może być Karmel.
Brzmi to męsko, masz fiuta?
Nie mam fiuta. <laughs> Nie mam.
O.
Chciałabym, moje marzenie życiowe, wiesz?
Dobra, wiesz co, to jednak idź tam pracować, ja będę gejem. Do widzenia.
No to ja mogę mieć fiuta i będziesz gejem wtedy.
Już na mnie lecisz?
Nie, to był żart. A tam masz kolegę, tego blondyna, wyrwij go. On tak by lubiał chłopaków.
Witam, panie blondyn.
Dzień dobry.
Jest pan gejem?
Nie.
No i co pani A pani powiedziała, że jest pan gejem.
A wygląda. Nie no, żart. No nie wiem, musisz znaleźć jakiegoś geja wtedy, jak lubisz taki. Dobrze, biegnę.
Tutaj ogólnie jest moje biuro, proszę się rozgościć.
No to tak. A które?
Co pani tutaj chciała robić?
Ty tutaj?
Nie, obydwa są moje.
A, ja to podłogi myć mogę jedynie, nie?
To zapraszam. Ja idę do biura.
Tak się to robi.
Zaraz mi przynieś kawkę, dobra? Nie, właśnie, o dzięki, klucze zapomniałem.
Dobra, masz.
Jak jakiś zjeb. Tak, witam, witam. Może pani wejść, zapraszam. Jak tam sprawy biznesowe się mają?
Kawę mam, proszę.
Proszę mi położyć na biurku. Dziękuję bardzo. Jak tam sprawy biznesowe się mają?
Dobrze się mają, dobrze się mają.
Jak idą układy z innymi firmami?
Dobre, dobre.
A konwoje narkotyków dojeżdżają?
Słucham?
Nic, czy pytam, czy u policji jest okej wszystko.
Co z policją? Nie wiem, nie mamy z nimi umowy. Nie lubią nas.
Już nie mamy z nimi umowy? Już nie mamy z nimi umowy? Mieliśmy kiedyś chyba.
Nie, już nie mamy.
No dobra, a co robisz dzisiaj po pracy?
Nie wiem, co robić po pracy, to zależy, kiedy skończę, nie?
No to kończysz teraz, dobra?
Z chłopakiem pójdę gdzieś. Nie, nie kończę teraz, nie.
No ale to ja jestem twoim przełożonym, tak?
No, to ja mówię, że nie kończę.
No to ja cię skończę.
Nie, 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 nie skończysz mi. Teraz ja skończę tą gadkę. Już nie będzie tak kolorowo.
Dlaczego jesteś tak agresywna w stosunku do mnie?
A nie, to sorry, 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 już nie będę.
No to jak, kończysz tą pracę?
Nie, nie kończę tej pracy.
Dlaczego?
A, bo muszę pracować, tak?
Ja ci daję urlop.
Tak? Ogarniasz mechanika?
No pewnie. No dobra, no to ja już ci pokazuję, zapraszam.
No pewnie ogarniasz.
Oni mnie tu znają wszyscy. Witam Sergio, witam Sergio.
Cześć.
Jak tam się pracuje, bo ta pani tutaj mówi, że niby nie ogarnia mechanika, jest tą 01 ostatnio.
Dobrze.
No to co ty p***isz?
No to sorry, sorry.
No idę jeszcze się tego drugiego zapytać. Sergio, mam nadzieję, że wypłaty są, wszystko ci dam, daję wszystko.
No, no, to chodź.
Ta, są.
No, zajebiście. Halo Travis Scott, Logan Scott.
<laughs> Jaki Travis, to jest Logan.
On jest chyba transwestytą, bo się nie odzywa. Sergio, pilnuj tutaj, jak tego debila nie ma.
Gdzie ty chcesz iść?
Wychodzimy, wychodzimy.
Znaczy pan. Nie, ja nie wyjdę.
Wiecie co? Fuck. Ja mam pytanie. Co ja robię nie tak? Powiedz mi na ucho, powiedz mi na ucho, co ja robię nie tak? Wyrywam ją normalnie, mówię jej komplementy i tak dalej. Ona nie chce ze mną iść. Powiedziałem jej, że jej chłopaka nawet.
Orientacja może inna.
No nie no, ona ma niby chłopaka, ale powiedziałem, że chłopaka mogę się pozbyć.
To nie ściana.
No właśnie o tym mówię, można k***ać.
Trupu.
Dobra, jedziemy tam. Doszliśmy tutaj do wniosku z panem Loganem, że jeżeli ze mną nie wyjdziesz, to twój chłopak dzisiaj zginie.
Co? Ja tak nie powiedziałem.
No mi się wydaje, że Loganiku, ty tu nie chcesz już pracować.
Nie, ja go nie zwolnię, przecież ja mam 0,1, uspokój się, ja jestem wyżej niż ona. Porywam panią.
Nie, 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 nie porywasz mnie.
Dobra, weź, koniec gadki w takim razie. Przychodzę zaraz tu, zaraz RPG-iem, zaraz RPG-iem tu przyjadę, ZW.
Koniec gadki. No i chuj, no i koniec gadki. No i dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Kobieta dziwna nie chciała się poddać randkom. Kobieta nie chciała się poddać moim rządzom. Moim rządzom autyzmu. Dlaczego? Właśnie zdałem sobie sprawę, że robię teraz content dla stulejarzy, więc jeżeli to oglądasz, jesteś stulejką. Napisz w komentarzu stulejka. A teraz oglądaj dalej. Dzień dobry panowie, co tu się dzieje?
Morda, kozako!
Bo on, no.
Co ja robię nie tak, że kobiety mnie nie chcą? Podchodzę do jakiejś kobiety, a jak zmienię?
No bo masz grzybkę na głowie. No to zrób się na łysego. No i teraz to jest klasunia.
Klasa?
Jest kogi.
To teraz idę wyrywać. Jak mi się nie uda, to zabijemy.
Dobra.
To tam pomożecie mi, nie?
No.
Dobra, nara, nara.
Kocham cię.
A ty śmieci, gleba.
RDM, RDM. Po co im te chłopaki, jak mogą mieć mnie, najlepszego biznesmena w kraju? Julia.
Dwa.
Dwa.
<clears throat> Ale to musimy wejść tak gangstersko, musimy tak gangstersko wejść. Style chodzenia.
Jak stąd nie odejdziesz, walę ci w mordę.
Naucz się mówić R w debilu.
Masz 3 sekundy na odejście stąd.
Witam.
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Czy ta pani jest zajęta?
Co jest? No jest.
To po to tutaj przyszedł.
Na pewno jest zajęta?
Tak, na
Na pewno, stary.
Przez kogo?
pewno.
Przez ciebie?
Ta. Ała!
Wiem chyba, co to jest.
Pozbywam się konkurencji, pozbywam się konkurencji, chodź tu, frajerze.
Niego!
Cholera, tylko nie to.
Hona solo, walczmy o nią jak w średniowieczu, frajerze. Wezmę miecza, ja mam 40 centymetrów w mieczu, chodź tu.
No, ała, jaki ty to... Ała, o, leżę.
No, wygrałem twoje
Jak...
Możemy sobie posłuchać fajnej muzyki.
serce, kobieto. Podnoszę panem. Nie, nie chcę, bo masz 10 lat i to pedofilia. Żegnam.
Kradnie mnie!
Spokojnie, pani nic nie widzi. Pani zamknie oczy na chwilę.
Tak, to samego zamkam, tak, mam zamknięte.
Wkładam pani głowę pod spodnie, żeby pani nic nie widziała. Więc tak, witam, witam, zapraszam panią. Jako że wygrałem pani serce, zapraszam na randkę.
Ja mam syna.
No co, no to co? Mogę być tatusiem, nie? Mi to nie przeszkadza, że tam już zaciążyłaś trochę masz, ale to pewnie mniejsze. No podczas porodu, chyba że było ci A, to przepraszam jednak w takim razie.
Ale ja adoptowałam go.
Jak się nazywasz? What's your name? What's your name? Ja ogólnie jestem Ameryka, Polika i ogólnie znam wszystkie języki.
Tak, to super.
Mhm.
Julia.
Julia, z jakiego kraju to imię? Włochy? Włochy?
Nie no. Polskie, polskie.
Polskie jesteś, okej. Czym się zajmujesz w życiu? Jak masz cel w życiu? Oprócz wychowywania dziecka.
Jaki mam cel w życiu? Mam zamiar dostać się na medycynę.
Na medycynę. A po co to pani?
No, pieniądze.
O, cześć James, czy jak ci tam było?
Jaki James?
Masz może dla mojej ukochanej ponczusia?
Tam jest pracownik na trade. Tam jest.
Dobra, dobra. Zapraszam, zapraszam moją ukochaną.
Na spokojnie.
Musimy zamknąć auto, bo nam...
Co się dzieje?
Halo, halo, dzień dobry. Halo? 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 <laughs> Spokojnie, nie miej mnie za ćpuna. Witam bardzo serdecznie. Ja bym chciał coś dla drugiej żony, dla żony zamówić.
Witam.
Nie no.
Nie no, jesteś jedyna, pamiętaj.
Daj mi spokój.
A co potrzeba?
Coś, żeby ją pocieszyć, nie wiem, bolca albo cokolwiek.
Ja polecam mus malinowy, on daje jedzenie i picie, a kosztuje 600 dolarów.
Co to za rozmowy?
Nie, mówię, że ten, że kromkę chleba.
Nie, dobra, idę stąd.
Nie, no, co chwilę, coś daj szybko, cokolwiek.
Nie, nie, pedofil.
Cokolwiek, rób, no, na szybkość.
Tutaj.
Mam zdrapki, ale to ją chyba nie pocieszy. Dobra.
Tutaj na tacy.
Mus malinowy, dzięki, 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 zaraz będę.
Jeszcze krok! <laughs> Poddaj się!
Co? Czemu?
Nie wiem.
Ale ja mam dla ciebie coś.
Aha, dobra, nieważne. Okej.
Mam coś dla ciebie, proszę.
Aha, dziękuję.
Mam nadzieję, że lubisz maliny.
Ale ja mam! Serio, ja mam.
Zrobić ci malinki na szyi? <laughs>
<clears throat> Powaga. <clears throat> Nie, dziękuję.
Masz dwubiegunowość?
Tak.
Bo się śmiejesz nagle, powaga, to jest jakaś p***ta.
Kurwa, spokój. Przychodzisz do mnie z dupy, tak? Podchodzisz tu i tu i mówisz osoby z rodziny i potem już nie wiem, co się dzieje.
Nie no, po prostu walczyłem o ciebie jak ze starych dobrych czasów, tak?
Ale...
No. W średniowieczu też się tak walczyło na miecz o kobiety, tak? Dobra, nie, wstyd mi za... Dalej. Ty mnie z tym łachmytą, ty mnie z tym mopem, ty mnie z mopem mylisz.
Stój! No stój!
Dalasz, Julia, do widzenia. Ona mnie z mopem będzie mylić. Niemożliwe, zdradza mnie z mopem. Znaczy ona mnie pomyliła z mopem. Nie, koniec.
Proszę, złam mi serce, kocham ból oraz cierpienie. Ona znaczyła coś więcej niż pojedynczy element. Teraz wdycham tą truciznę, często nazywaną tlenem. Nie mam siły dalej walczyć, ona stała się zaćmieniem.